Siemanko, z tej strony Łowcy Gier <clears throat> i dzisiaj witam w serii, w, w której wyławiamy serwery Minecraft i dzisiaj chciałbym wam pokazać serwer. Tutaj macie ten sklep, stronę internetową. A więc tak, teraz powiem coś trochę o serwerze. Na początek każdy dostaje takie <clears throat> E Q początkowe i one nie jest zużyte. Mamy tu dostępne takie warpy, jak widzicie. A więc tak, jest bardzo miła administracja. Mamy tu enchant i właśnie takie różne atrakcje. Na razie serwer jest dziesięcioslotowy, ale właściciel myśli o powiększeniu, więc proszę się nie martwić. I P będzie podane w opisie. I po prostu <clears throat> takie to już chyba będę powoli kończył, a więc <clears throat> zapraszam do kupywania w craft server kropka p l i ogółem to polecam serwer i mam nadzieję, że będziecie na nim grać. Siemanko!